Tak jak raz w miesiącu w poniedziałek o 20:15 witam nauczycieli w grupie Aktywna Tablica na webinarium. Tak dzisiaj bardzo mi miło zobaczyć Państwa wszystkich tutaj. Do tej prezentacji wybrałam wszystkie moje ulubione rzeczy i będziemy się kręcić wokół tematu zawody. Ta prezentacja powstała we współpracy z różnymi ludźmi, a w szczególności z dziewczynami, które uczą w klasach 1-3, które mi podpowiedziały, co z tych zawodów mogę wziąć i co by się im przydało. I pierwsza aplikacja nazywa się Bamboozle i jest bardzo, bardzo prosta w obsłudze. Przy jej pomocy można zrobić taką grę, w której klasa podzielona na grupy, może tych być grup dwie, oczywiście. Proszę. Klasa podzielona na grupy odpowiada na pytania, które Państwo wpiszą do tej aplikacji. Tak wygląda, kiedy wyświetlimy to na monitorze interaktywnym albo na tablicy interaktywnej. Jak zrobić taką grę? Otóż bardzo prosto. Pierwsza rzecz, trzeba sobie założyć konto w aplikacji Bamboozle. Następnie mamy już gotowe miejsce do przygotowania własnej gry. Klikamy Create Game, stwórz grę. Później nadajemy tytuł grze, dajemy krótki opis, bo po jakimś czasie mamy już bardzo dużo tych gier, więc żeby wiedzieć, do której klasy, ewentualnie jaki poziom, trzeba tam parę słów napisać. Możemy dodać okładkę, czyli dodać obrazek, który jak się nam wyświetli nasze konto, to po obrazku rozpoznamy, o co chodzi. I klikamy stwórz grę. Następnie zaczynamy dodawać nasze pytania. To działa na zasadzie pary. Po jednej stronie wpisujemy pytanie, po drugiej odpowiedź. Dajemy opcję, ile punktów, czy 15, czy 25, czy 20. Możemy też wybrać obrazek, który się pojawi i klikamy dodaj pytanie. Jedna bardzo ważna rzecz. Otóż trzeba koniecznie podać odpowiedź, ale jeżeli grę tworzy pani, która uczy historii na przykład, tak, to może to pytanie jest zbyt obszerne, żeby dać odpowiedź. Ale tak czy inaczej musimy coś tam wpisać, choćby to była jedna kropeczka. Więc wpiszcie proszę uśmiechniętą buźkę albo trzy kropeczki i aplikacja to przyjmie.
I mamy w zasadzie gotową grę. Ja przygotowałam rymy związane z zawodami. Wzięłam je z różnych stron internetowych. Jeżeli klikniecie odpowiedź, to tam się pojawi, z której to strony internetowej zaczerpnęłam dany rym. Wchodzimy do klasy, odpalamy nasze konto, wybieramy quiz i klikamy graj. Dzielimy klasę na dwie, trzy bądź cztery drużyny. I teraz uwaga, wybieramy albo quiz, albo opcję classic, przy czym classic nie ma nic w związku z niczym klasycznym, ponieważ tam w trakcie gry pojawią się bomby typu tracisz wszystkie punkty albo drużyna przeciwna zabiera ci 10 punktów. I te rzeczy pojawiają się w języku angielskim, więc jeśli nie czujecie się dobrze z językiem angielskim, wybierzcie proszę quiz. Ja próbowałam spisać te bomby i je przetłumaczyć, ale oni mają taki wachlarz pomysłów, że po 25 dałam sobie spokój. Widocznie mają tego ze 100. I gra jest gotowa. I gra jest gotowa. Drużyna podaje nam numer, dostajemy pytanie, jaki pan o komputerze więcej wie niż o rowerze. Tata. <laughs> Jeżeli drużyna odpowie prawidłowo, dostaje punkty, jeśli nie, to je traci. A to jest jedna z bomb, tak? Tracisz 15 punktów. Kolejna aplikacja jest na tablet i na telefon i zarówno na Android, na iPhony też. Nazywa się My Profession. I w tej aplikacji, no jak w większości, część jest płatna, część jest niepłatna, ale w części niepłatnej mamy 10 zawodów do zabawy. Wygląda to w ten sposób, że na tablecie dzieci dopasowują, wybierają na przykład któryś z tych zawodów i dopasowują atrybuty. Gra bardzo ładna graficznie, bardzo pięknie wygląda, jak się ją wyświetli. Jak podłączycie swój tablet do rzutnika, wygląda to bardzo ładnie. Kolejna aplikacja, tak jak wszystkie te najlepsze, jest w części płatna i w części niepłatna. Natomiast ona miesięcznie kosztuje 13 zł i załatwia niemal wszystkie moje lekcje. Ponieważ cokolwiek bym nie chciała zrobić na tablicy interaktywnej albo na monitorze, ta aplikacja na pewno mi to umożliwi. Nazywa się ta aplikacja WordWall i jest bardzo podobna do Learning Apps. Ale w Learning Apps, jeżeli macie tablicę interaktywną i używaliście Learning Apps, to niektóre zadania pojawiają się na samej górze tablicy interaktywnej i mają bardzo małe literki.
W tej aplikacji grafika jest na tyle ostra i na tyle ciekawa, że nawet z ostatnich rzędów za chwilę Państwo zobaczą, co tutaj się dzieje. Robi się to tutaj, jeżeli założycie konto, czy nie założycie konta, i tak możecie korzystać z tego, co zrobili inni. Ale jeżeli założycie konto, możecie 5 zabaw utworzyć za darmo. Jeżeli chcecie mieć większy wachlarz możliwości, to kosztuje 13 zł miesięcznie. Uczciwie od roku mam to wykupione, nic się nie dzieje, nie ściągają więcej niż potrzeba. Jeżeli chcemy znaleźć zadanie utworzone przez kogoś, na przykład przeze mnie, to szukacie tutaj w zakładce Community. Jeżeli chcecie stworzyć, klikacie Stwórz własne zadanie. Tak wygląda zadanie wyświetlone na monitorze albo na tablicy interaktywnej. Litery są po prostu ogromne. To jest na całą tablicę. Tak wygląda koło fortuny. Tak? Można wstawić do koła fortuny obrazki, a można wstawić słowa. Co jest jeszcze ciekawe, że po jednym obrocie, jak już ktoś odpowie prawidłowo na jakieś pytanie, to ten element można usunąć, więc nie będzie się złośliwie pojawiał po raz kolejny. W tej aplikacji, tworząc jedno zadanie, możemy to samo zadanie robić przez 2 tygodnie, za każdym razem w innej odsłonie. Bo na przykład to zadanie na dodawanie w poniedziałek może graficznie wyglądać tak, to jest pod spodem jest taki pasek, na którym możecie zmienić szatę graficzną zadania. Jednego dnia to będzie dżungla, drugiego dnia będzie western, trzeciego dnia może będzie coś zwykłego, tylko niebieski i czarny kolor. A jak wam się znudzi ten typ, czyli quiz, to po lewej mojej stronie możecie wybrać jeszcze inne opcje. Tak? Może być jakaś taka gra z latającymi samolotami, może być labirynt, może być koło fortuny, może też być quiz, w który dzieci zagrają na telefonach. Bardzo ciekawa gra, bardzo spokojna. Jeśli znacie Kahoot i Quizizz, to wiecie, że one wywołują dość dużo emocji. Tutaj gra toczy się na tyle spokojnie, że jest, no, w klasie jest trochę ciszej. Oprócz tego wiadomo, że jak ktoś stoi przy monitorze, przy tablicy, to ta osoba się najbardziej bawi, a reszta nie wie, co zrobić ze sobą. Więc tutaj dokładnie to samo, co wprowadzę, ten sam materiał może zostać w ciekawy sposób wydrukowany na różne sposoby. Tak wygląda gra na zawody, którą dla Państwa przygotowałam. Pod spodem jest ta szata graficzna. Możecie zmienić codziennie, inaczej to będzie wyglądać. Tak wygląda na tablicy interaktywnej. Tak duże są te litery.
A tak wygląda wydruk. Jak się kliknie wydrukuj, dopasowywanie, to dostaniemy taką kartę pracy dokładnie z tego materiału, który został wprowadzony. Kolejna aplikacja to jest najprostszy na świecie generator krzyżówek. Jest w języku polskim, więc wystarczy wprowadzić informację. Ja tutaj wybrałam taki tekst, który znalazłam na jednej ze stron internetowych. To było dyktando i ja to dyktando ze wstawianiem słów przerobiłam na krzyżówkę. Jak się wpisze już swoje hasła i swoje odpowiedzi, to wystarczy kliknąć, wpisać temat, ja wpisałam zawody, wygeneruj krzyżówkę, pobierz PDF i krzyżówka jest gotowa. Tak wygląda pobrana jako karta pracy. Dodatkowo, zupełnie przy okazji, z tego samego materiału aplikacja wykona jeszcze wykreślankę. Więc dostajemy dwie rzeczy, wprowadzając jeden materiał. Na zakończenie dostaniemy jeszcze podpowiedź. A może do tego jeszcze chcesz jakiś rebus? I w tym samym miejscu niemalże wygenerujemy rebus. Wystarczy wybrać język, wpisać słowo, które ma być zmienione w rebus i gotowe. Jedna tylko uwaga jest taka, mianowicie on sobie sam dobiera obrazek. Oczywiście ten obrazek możemy zmienić, bo klikając następny możemy wybrać coś łatwiejszego, ale w momencie, kiedy generujemy rebus, on podpowiada nam, co to jest. Naczynie. No według mnie to filiżanka. No on mówi, że to jest naczynie. No dziecko się nie domyśli, że to ma być naczynie, więc możemy wydrukować, czyli możemy pobrać PDF, gdzie rebus będzie wyglądał tak. No tutaj akurat nie trudno się domyślić, że chodzi o słowo kola i zamienić właściwie literki, ale bywają trudniejsze opcje. Dlatego ja to daję jako zrzut ekranu. Czyli podpowiadam tak naprawdę tym słowem naczynie, po to, żeby dziecko mogło tylko podmienić właściwe litery. Jeżeli zależy mi na tym, żeby zrobić dużo rebusów, zależy mi na czasie, to podpowiadam. Jeżeli zależy mi na tym, żeby sobie pomyśleli, bo jest to na przykład pokój zagadek, to wtedy nie podpowiadam, tylko pobieram PDF. Kolejne narzędzie, bardzo niepozorne, bo pewnie wiele osób zna online stopwatch, gdzie są różnego rodzaju zegarki do odliczania czasu, ale jak się zejdzie na sam dół tej strony, okaże się, że tam są takie generatory, w których można wybierać losowo imiona.
I teraz spojrzawszy inaczej na tą aplikację, okazuje się, że to może być świetne miejsce do tego, żeby poćwiczyć ortografię, zagadki, bo zamiast imion można wpisać wszystko i są też polskie czcionki, nie ma problemu. Ja wpisałam zagadki i teraz klikając na jajko dostaję coraz to inną zagadkę. Ile bym tam nie wrzuciła tych zagadek, tyle mi się wyświetli. Żeby je zmienić, czyli żeby zmienić materiał, który się tu wyświetla, trzeba wejść w tą zębatkę, wpisać... Rozpraszasz mnie ty, rozpraszasz. Jaki ZUS. <laughs> Wpisujemy nasz materiał. To ma być zawód. ZUS to jest nie zawód. <laughs> Wpisujemy tutaj nasz materiał i klikamy set. I teraz oprócz tego, że się nam ten obrazek pojawi, to on może być taki mniejszy, albo może być większy, albo bardzo duży, tylko trzeba zejść na sam dół i kliknąć pełny ekran. To jest jedna opcja. Wtedy jakby ten obrazek zwiększy nam się o 1/2. Natomiast jak już zobaczymy taki duży obrazek, to jeszcze raz tutaj możemy kliknąć tak, pełny ekran i kolejny raz super pełny ekran. To wtedy mamy już całkiem ogromny obraz na tablicy. I to jest mój absolutny hit. To jest aplikacja, która się nazywa S-Notes i pozwala nam tworzyć takie tajemne notatki. Tajemne notatki, ponieważ bardzo, bardzo ciężko odczytać je na pierwszy rzut oka. Trzeba się tutaj zalogować i możemy tworzyć różne rzeczy w kolorze czarno-białym za darmo. Natomiast jak się nam to bardzo spodoba, to możemy tworzyć rzeczy kolorowe, tylko musimy drobną kwotę uiścić. To jest niecałe $2 za 6 miesięcy dostępu. Przy czym jako nauczyciele, udowadniając, że jesteśmy nauczycielami, dostajemy dostęp do jeszcze większego wachlarza możliwości tych tajemnych notatek. Pierwszą rzecz, jaką robimy, to wybieramy tło naszej notatki. Następnie wpisujemy sekretne wyrazy, które mają być zakodowane w tej maziajce. Nazywamy tutaj, co to ma być, jakąś nazwę nadajemy naszej notatce. I teraz uwaga, w mojej ukryte są aż 4 wyrazy.
Koniecznie trzeba kliknąć preview, czyli podejrzeć, czy nam się udało utworzyć notatkę, a dopiero potem zachować ją na swoim koncie. Teraz można to swobodnie wydrukować, natomiast odczytać nie da się tak jak kartkę. Trzeba tą kartką manipulować i położyć ją na płasko i czytać w ten sposób. Za każdym razem, jak obrócimy tą kartkę, pojawi się nowa linijka informacji. Więc można zakodować cały sekretny, na przykład sekretną wskazówkę w pokoju zagadek. Tak to wygląda po wydrukowaniu, czyli to tło dookoła, ja wybrałam akurat pisanki, to tło dookoła to jest to, co wybrałam, to tło. Natomiast to w środku jest to, co wpisałam. I teraz na pierwszy rzut oka może nie czasem wprawne oko odczyta, co tam jest napisane, tak? Natomiast jak to będzie napisane na kartce, to już nie jest tak łatwo. Jeżeli użyjemy tych strzałeczek i przesuniemy ją w górę, w dół, to ta karteczka położy nam się na płasko i wtedy będzie dokładnie widać, co zostało wpisane do środka. Jeżeli użyjemy tych strzałeczek, to ta karteczka nam się obróci i będziemy mogli zobaczyć kolejną linijkę. Mniej więcej wygląda to tak. Wyobraźcie sobie, że ja trzymam kartkę na płasko i odczytuję w ten sposób, patrząc notatkę. Skarb jest nad morzem. Więc na przykład ja uczę języka angielskiego, więc wprowadzając słownictwo w jednej karteczce mogę ukryć aż 4 słowa. Natomiast ucząc słówek, dla mnie najbardziej zależy na tym, żeby dziecko się wysiliło czytając, a nie tylko, żeby rzuciło okiem. A tutaj mam i element zabawy, i taki sekret, i też kombinują, jak tą kartkę obrócić, pochylają. Jedni widzą na prosto, drudzy muszą trochę pochylić. Bardzo śmiesznie to wygląda na lekcji. Jest to wielokrotnego użytku, ponieważ ja to zalaminowałam i mam do każdego działu. Super sprawa. To jest mój kot, który okazuje się, i moje dzieci to doskonale wiedzą, potrafi gadać.
Cześć, to ja, kotek Karmelek. W imieniu własnym oraz moich fruczących i szczekających przyjaciół dziękuję Wam, drogie dzieci, za Wasze dobre serduszka i rączkę pełne chęci do Pomagania.
Moi uczniowie zbierali, mieliśmy taki projekt w szkole i z tego robiliśmy cały film z okazji 25-lecia szkoły i w pewnym momencie w filmie pojawia się gadający kot. Można to zrobić przy pomocy aplikacji Talking Photos. Wtedy, tak wygląda ikonka. Wtedy na buzi musi być wykrywalna jakaś twarz, czyli oczy, usta, nos. Dobrze by było, żeby była żuchwa i uszy. Jak dziecko narysuje swój obrazek, na którym będzie twarz, to możemy ten obrazek w taki do złudzenia prawdziwy sposób ożywić. To jest po prostu obrazek z pixabay.com wzięty tak na szybko. Dodałam 3 znaczniki, ponieważ bardzo ładnie widać oczy i usta. Ale gdyby tego tak nie było do końca widać dobrze, to mogę tutaj na dole wybrać detailed, czyli szczegółowe dopasowanie. Wtedy tych maleńkich białych kropeczek pojawia się więcej i po naciśnięciu na nie one podpowiadają, gdzie ta kropeczka powinna być. Czy to jest kącik oka, czy to jest kącik ust. Ustawiamy te znaczniki i gotowe. Nie, to jest na Android i na iPhone, na wszystko.
Pożar w lesie? Zadzwoń 998.
I dlatego lubię spędzać z dziećmi czas w świetlicy, bo na angielskim nie mogę się tak wyładować, więc w świetlicy ożywiamy obrazki. U niektórych na telefonie, jak będziecie pobierać tą aplikację, może się tak pojawić, że aplikacja niedostępna w twoim kraju. Wtedy trzeba zadzwonić do Play, powiedzieć, że się tak zdarzyło i oni to odblokują. Nie wiem, skąd to się bierze, to jest jakaś blokada na telefonie. Ja z tym nie miałam problemu ani w szkole, na tabletach. Natomiast u niektórych taka informacja się pojawia. Wszystkie te rzeczy, które pokazałam, są w tym jednym linku, czyli bit.ly/inspiracje wczesnoszkolne 2019. Tam są linki, są też te krzyżówki, które wygenerowałam, są gry gotowe na temat zawodów i są też informacje, skąd wzięłam konkretne info i na przykład rymy, tak? Albo skąd wzięłam tekst do krzyżówki. Być może komuś się to przyda na lekcję, a jeżeli byłyby jakieś problemy albo chcielibyście się ze mną skontaktować, to tu są moje dane.